Witam Państwa. Dzisiaj zapraszam na zajęcia plastyczne, które będą polegały na wykonywaniu dekoracji świątecznych. Pierwsza dekoracja to będzie taki luźny, swobodny stroik, na przykład do postawienia na komodę albo na stół. Jest bardzo prosty do wykonania. Pierwszą rzeczą, którą robimy, musimy obkleić klejem. Tutaj mam przygotowany klej, Wikol albo Magik może być. Cały ten słoiczek, oprócz miejsca, gdzie y, montuje się, gdzie się zakrętkę przykręca. Należy dosyć grubą warstwę tego kleju położyć. Nie tak, żeby spływał, ale też tak, żeby pokrył dokładnie y, cały ten słoiczek. Jest to bardzo proste, e, bardzo prosta czynność. Teraz, kiedy mamy już tak go e, posmarowany, należy obtoczyć w takim e, sztucznym śniegu. Kiedy wyschnie, to będziemy mieć imitację mrozu. Ta nasza dekoracja tutaj będzie w takich barwach mroźnych. Odstawiamy słoiczek na bok i robimy dokładnie to samo z takim wysokim. I tak samo jak ten mały, obtaczamy go w sztucznym śniegu. Klej jest na razie biały, po wyschnięciu będzie przezroczysty, także będzie widać doskonale to, co znajdzie się w środku. Ten wysoki słoiczek będzie służył nam za wazonik, ten mniejszy, ten mniejszy za lampion. I teraz odstawiamy sztuczny śnieg, odstawiamy klej. Teraz tutaj zrobimy taką delikatną dekorację sznureczkiem, szyszką. Zanim to zrobimy, ja przygotuję pistolet na gorący klej, ponieważ będzie potrzebny.
Klej się musi rozgrzać, więc parę minut poczekamy chwilkę. I teraz odcinamy sobie kawałeczek takiego sznureczka jutowego w dowolnej grubości. Otaczamy troszeczkę. Można tutaj również posmarować klejem wikolem, żeby się ten sznureczek lepiej e, przytwierdził. Natomiast trzeba wtedy odczekać, żeby móc dalej e, montować tutaj elementy, które zaraz pokażę. Z tej strony zawiązujemy, możemy zrobić kokardkę, możemy odciąć te sznureczki równo. Ja zrobię, zaraz Państwu pokażę, e, zrobię taką niewielką kokardkę. Ostrożnie, bo mamy jeszcze mokry e, wikol. Tak? Normalnie bym poczekała jeszcze na, na e, to, aby ten klej wysechł, ale tutaj wiadomo, na potrzeby zajęć trzeba zrobić to zaraz. To samo robimy z tym małym. Cała dekoracja jest w stylu leśnym, mroźnym, bardziej takim tradycyjnym. Teraz zawiązujemy. Staramy się jeszcze tutaj też kokardeczkę zrobić. Tak? I mamy dwa gotowe słoiki. Teraz sprawdzimy, czy klej się nam rozgrzał. Jeszcze troszeczkę trzeba będzie poczekać, więc w tym momencie tutaj zrobimy sobie, mam nadzieję, że jak będziemy przytwierdzać szyszkę, nam to nie wypadnie. Zrobimy sobie taki delikatny bukiecik ze zwykłych gałązek. Tutaj takimi prędzej przygotowanymi gałązkami pokolorowanymi na biało. Ja tu poradziłam sobie z tym farbą w sprayu, ale możemy zrobić to jakąkolwiek zwykłą białą, białą farbką. Jeżeli bukiecik wydaje się nam zbyt luźny, możemy tutaj jeszcze dołożyć gałązek. Ja tak właśnie zrobię. Na moim pomocniku jest tutaj, są tutaj gałązki. Zaraz dołożymy. Zobaczymy, czy będzie to lepiej wyglądało.
Zdecydowanie. Sprawdzimy klej, czy już się rozgrzał. Już prawie. I teraz. I teraz. Tutaj mniej więcej, gdzie jest ta e, wstążeczka, na klej gorący przytwierdzimy szyszkę. W związku z tym dosyć obficie smarujemy tym klejem szyszkę. Przytwierdzamy do tego sznureczka. Trzeba chwilkę przytrzymać. Mm, prawie dobrze. Teraz możemy jeszcze użyć tutaj czerwonego, jakiegoś takiego bardziej żywszego elementu. Mam taką kulkę. I teraz przypasujemy sobie ją, gdzie można by przymocować. Jeszcze kawalątek tniemy. Smarujemy ją tak samo klejem. Ostrożnie, jest gorący naprawdę. Nie z samej nazwy. I przy tej szyszce przymocowujemy. Troszkę należy przytrzymać. Mamy ozdobiony w ten sposób e, słoik. Teraz stawiamy go na naszym krążku e, brzozy. Ja tutaj przed Państwem bardziej. Tutaj z przodu postawimy sobie e, miejsce na świeczkę i udekorujemy jeszcze ten, ten nasz e, e, stroik mchem. Tutaj znalazłam specjalny taki mroźny mech. Teraz musimy tak dopasować, żeby z każdej strony tego mchu troszeczkę było. Jeżeli chcemy, możemy również dodać szyszkę. I taką jeszcze. Można to wszystko przykleić na e, klej na gorąco również. Sprawdzamy, czy ładnie to wygląda. Jeżeli spod mchu e, wydostaje się ziemia, jeszcze widzimy, to można tutaj tego mchu dołożyć. Można również posłużyć się szyszkami. Jeszcze raz mówię, to wszystko można przymocować na gorący klej lub e, zrobić taką wystawę ruchomą.
Tak, z każdej strony, gdzieniegdzie zostawiamy drzewo, żeby było widoczne. I tak wygląda nasza dekoracja. Mroźna, tak, niech spojrzę, czy zrobiłam to prawidłowo. Tutaj można by jeszcze gorącym klejem jednak te szyszki przytwierdzić. Zaraz Państwu pokażę z tej strony, jak to będzie wyglądało. Jedna jest i druga jest. Tak, mocniej trzeba docisnąć. Teraz możemy sobie tutaj jeszcze tych szyszek naszych dołożyć. Tak, trzeba przytrzymać i mamy elegancką, mroźną, leśną dekorację gotową. Dziękuję za uwagę.